Moi drodzy, na tą chwilę jest, że się tak wyrażę, na tą chwilę jest tak naprawdę 6 styczeń. Jest dosyć chłodno nawet biorąc pod uwagę to, że jest styczeń i teoretycznie powinien być śnieg, ale tylko teoretycznie, bo w teorii wszystko tak zawsze wygląda, ale tak naprawdę jest nawet dosyć odczuwalny ten chłód. Odczuwalny jest ten chłód. Niemniej jednak, moi drodzy, o to właśnie chodzi. Musi być trochę chłodno czasem, żeby te nieszczęsne wirusy wymroziło. I jeśli o mnie chodzi, to tyle, co mam do powiedzenia. Ja się z wami żegnam, pa.